Witajcie! Jestem Alien! Dzisiaj jak robić czynności ludzkie? Czyli na przykład skakać, siedzieć, tańczyć greedy, chodzić, biegać. Zacznijmy może od chodzenia. Trzeba wstać i chodzić tak. Dobra, więc drugą, drugą uprawą naszą jest, na końcu będzie tańczenie greedy. I poczekaj, od, odbiję was! Dobra, widzicie, jaka magiczna sztuczka? To jak robić stóp? Widziałem, jak Ronaldo pokazywał u mister Beasta kiedyś. Więc raz, dwa, trzy. Mokra trawa! Dobra, więc jak skakać? Trzeba porządnie się nachylić, a następnie... Gratulacje! Macie już jedną z, z waszych najważniejszych czynności w, ży- w życiu. Więc trzeba by było jakoś nauczyć się biegać, nie? No właśnie. Ale niestety nie każdemu to na to pozwala.
Uważaj.
Trzeba się rozpędzić i szybko chodzić. Odbiję was! Puuu! Więc jak tańczyć Greediego? Jedno z najważniejszych... Nie, nie, nie! Bratki, żartowałem! Co wy myślicie? Ile ten film trwa?
Min- minuta i trzydzieści osiem.
Co?
No?
Co? W ogóle deszcz napieprza.
No lel.
Dobra. Dla tych, co nie oglądali pierwszego tutorialu, pokażę wam jedną z ważnych rzeczy. Jeden z bardzo ważnych rzeczy. Jakieś trawę wyrywamy i jemy. Elicie, delektujcie się smakiem oraz pożywnym zawartości naturalnym. Mam zamiar, żeby ten film przyna- przynajmniej trwał pięć minut.
A czy myślisz, debilu, że ja wytrzymam?
Widzisz to drzewo?
Yy, no.
No to po, pokażę wam, jak, jak tam ten
Zawiało! Zawiało, przepraszam!
Ile was! Nie masz prawa biegać. Ej, nie masz do mnie biegać, bo ja się boję o telefon niż o moje życie.
X D.
Więc... Yy,
Teraz Glidi?
Nie. Kurde, co by mogło być? Jak tańczyć taniec ufolutka? Czyli taki. Pierw składamy jak do makareny. Następnie tak. Następnie tak. A potem, a potem uzyskujemy taki efekt. Następnie ska- musimy dodać do tego skakanie, więc...
W końcu kamerzysta znalazłem.
Więc... Ile ten film trwa?
Yy, trzy minuty i pięćdziesiąt trzy.
Dobra, możemy zacząć jak tańczyć greedy. Ten materiał akurat może być dobry. Więc jak nauczyłem was podstaw, powinniście umieć greedy. Odejdź ode mnie prosto. Dobra? Dobra. Oczywiście składamy się jak do wyścigu.
Chłop.
Nagle lecimy. Oj, ju, li, Dla tych, co nie umieją, to robimy tak.
Prędzej to on się wywali w trawę.
I potem tak, sokoła. I potem tak, i potem tak.
<laughs> Co koło?
Przynajmniej ja tak robię greedy i nie wiem, czy to robię dobrze. No właśnie, więc uczcie się od debila. Polecam się na przyszłość. I ile ten film trwa?
Yy, cztery minuty i pięćdziesiąt.
Serio?
No. Tyle.
Dobra. Pięć minut to już trwa.
Prawie.
Prawda?
Teraz pięć minut.
Dobra. Więc chciałbym się wam jeszcze dodać ciekawostkę przed pożegnaniem. Wyślijcie nam pięćdziesiąt burgerów na Marsa i jedzcie codziennie arbuzy i krówki z Biedronki. Naprawdę. Nic was to nie kosztuje, a naprawdę nam w kosmosie pomoże. Do zobaczenia, widzowie, jutro. Nara!